Dzień dobry, nazywam się Dyta Krysińska, jestem redaktorem naczelnym Piękno by Jawa. W dniu dzisiejszym mam ogromną przyjemność przedstawić Wam panią Kingę. Pani Kinga jest pierwszą laureatką konkursu Beauty Day by Jawa. Witam Cię, Kinga.
Cześć.
A gdybyś mogła tak w kilku słowach powiedzieć, jakie masz oczekiwania? Czego się spodziewasz po dzisiejszym dniu? Czy na czymś Ci szczególnie zależy?
Ostatnio raz u fryzjera byłam 10 lat temu. <laughs> Po prostu co jakiś czas, kiedy stwierdzam, że już są na tyle długie, że zaczynają mi przeszkadzać we wszystkim, to proszę mamę albo męża, zetnijcie mi szybko włosy i siadam i ciach, ścinamy końcówkę i tyle. Więc chyba liczę na jakąś zmianę z włosami, chociaż zawsze miałam wrażenie, że nic innego mi nie pasuje jak proste włosy, więc nie wiem, jestem bardzo ciekawa.
Bardzo się cieszę wobec tego, że w tym dniu to my będziemy mogli Ci stworzyć tą piękną fryzurę i makijaż, którego nie miałaś od lat.
Tak.
Ale żeby nam to ułatwić, to gdybyś mogła, Kinga, powiedzieć, czym dla Ciebie jest piękno? Jak Ty postrzegasz piękno?
Chyba bardziej dla mnie, nie wiem, może sobie tak wmawiam, że jeżeli ja jestem otwarta, radosna, mam dobre nastawienie, to wtedy lepiej wyglądam. Wmawiam sobie, że tak jest okej. Nie mam kompleksów.
Jest bardzo okej, bardzo dobrze wyglądasz i powiem Ci, że lejesz miód na moje serce, ponieważ w momencie, kiedy buduję kwartalnik Piękno by Jawa, bardzo zależy mi na tym, żeby nasze klientki miały przekonanie, że właśnie naturalne są najpiękniejsze. A drogeria Jawa jest tylko po to, żeby to piękno z nich wydobyć i podkreślić. Kinga, dziękuję Ci bardzo. Zapraszam Cię na ogromną przygodę z naszymi ekspertami i mam nadzieję, że ten dzień będzie dla Ciebie udany.
Ja dostałam dzisiaj absolutnie dwie fantastyczne, piękne kobiety, takie czyste płótno do wymalowania. Chciałam podkreślić wyjątkową urodę i delikatność dziewczyn. Nie chciałam ich zmalować, nie chciałam, żeby były kimś innym. Chciałam, żeby były absolutnie najpiękniejszą wersją samych siebie.
Zarówno u Kingi, jak i Pauliny zrezygnowałem z farbowania włosów, ponieważ dziewczyny mają genialny swój naturalny odcień. U Kingi wykonałem grzywkę, która delikatnie rozchodzi się na środku oraz wycieniowałem resztę włosów. U Pauliny zaś skróciłem znacznie włosy w linii prostej i wystrzępiłem trochę grzywkę. Dziewczyny moim zdaniem wyglądają obłędnie.
No moje kochane, wyglądacie przepięknie. Jak minął wasz dzień?
Wspaniale, po prostu cały sztab ludzi tylko dla nas. Po prostu poczułyśmy się jak gwiazdy.
A czy było coś, co was zaskoczyło zwyczajnie po ludzku?
Oczywiście, po prostu nie miałam pojęcia, że możemy być tak piękne.
Naprawdę? A mnie to w ogóle nie zaskoczyło. Jesteście prawdziwymi klientkami Drogerii Jawa. Dziewczyny, bardzo serdecznie Wam dziękuję za dzisiejszy dzień, za to, że mogłam Was zaprosić do studia Drogerii Jawa. A od siebie chciałabym dodać, moje kochane klientki, że nieważne gdzie mieszkasz, nieważne ile masz lat. Dla nas, dla Drogerii Jawa jesteście najpiękniejsze. Dlatego też nie zwlekaj, czekam tu na Ciebie. Zgłoś się do drugiej edycji konkursu Piękna by Jawa. Ogłosimy już go niebawem. Kiedy? Śledź codziennie nasz portal na Facebooku, na naszym Instagramie oraz zaglądaj na naszą stronę Drogerii Jawa www.drogeriejawa.pl.